Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść. Spójrzcie na figowiec i na wszystkie drzewa. Gdy widzicie, że wypuszczają pąki, sami poznajecie, że już blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie te wszystkie wydarzenia, wiedzcie, iż blisko jest Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie.
Wczorajsza Ewangelia mówiła o różnych znakach, które będziemy widzieli, wojnach, niepokojach, oskarżeniu jeden drugiego, matka przeciwko synowi, ojciec przeciwko córce i tak dalej. Te wszystkie znaki, które się dzieją i które też widzimy, one zapowiadają Królestwo Boże. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. To doświadczenie Królestwa Bożego pośród nas, no Pan Jezus z jednej strony cały czas zapowiada, przyjdzie Królestwo Boże, będzie Królestwo Boże. Ono przyjdzie, nie minie jedno pokolenie, a ono przyjdzie. A z drugiej strony mówi, Królestwo Boże jest pośród was. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Królestwo Boże na ziemi. Przyjdź Królestwo Twoje. To jest nasze wołanie, które mamy w każdej modlitwie Ojcze Nasz o Królestwo Boże, to doświadczenie. Tam, gdzie dwaj albo trzej zgromadzeni są, tam ja jestem pośród nich. Królestwo Boże jest pośród was. I to odczytywanie, że we wspólnocie, tam gdzie się modlimy, tam gdzie jesteśmy na Eucharystii, tam gdzie karmimy się Jezusem, tam jest Bóg, który skraca dystans i wchodzi w nasze serce i w nas przebywa. To jest to doświadczenie, do którego nas Bóg zaprasza, żebyśmy zaczęli je naprawdę rozpoznawać. Żeby nie było tylko na naszych ustach, na zasadzie wiemy, że tak jest, wiemy, że Królestwo Boże coś tam oznacza też dzisiaj, tylko wejść w to doświadczenie, Bóg jest między nami. Różne rzeczy dookoła, które widzimy, które też widzimy w naszych wspólnotach, w kościele, w parafii, nie tylko wojny na świecie, ale to, co nas otacza dookoła w kościele, często nam krzyczy, nie ma Królestwa Bożego. Właśnie jest niepokój, jest odwrotnie niż Królestwo Boże.
Jezus, zapowiadając te wszystkie rzeczy, że właśnie będzie ojciec przeciwko synowi, że w jednym Jeruzalem będzie cierpienie wszystkich pokoleń, to zapowiadając to, mówi jednocześnie, gdy to wszystko ujrzycie, wiedzcie, że Królestwo Boże jest blisko. Że jest bardzo blisko. Jest na wyciągnięcie ręki. Więcej, nie tylko na wyciągnięcie naszej ręki, aby przyjąć Chrystusa, ale jest w nas, jest we mnie. Bóg, który niezależnie od tego, w ilu miejscach mamy zatargi, spory, Bóg, który nas wypełnia swoją obecnością i chce, żebyśmy rozpoznając, tak jak w drzewie figowym, że to się wszystko zbliża, że to się wszystko wypełnia, że się wypełnia we mnie, żebyśmy szli w kierunku nawrócenia. A nawrócenie to jest miłość. Nawrócenie to jest przekraczanie niedomagań, przekraczanie tego wszystkiego, co jest dookoła nas trudne i nie poddawanie się w tym, że miłość jest możliwa. Nawet gdy się małżonkowie rozwodzą, miłość jest możliwa. Przebaczenie jest możliwe. Mogę mieć wolne serce, niezależnie od okoliczności, które są dookoła. Tę wolność Królestwa Bożego w nas, we mnie, daje nam Bóg, Jego obecność. To nie jest naszą mocą. Bóg, odwołując się do przyjęcia Królestwa Bożego, mówi o przyjęciu Ducha Świętego. To się dzieje w mocy Bożej. Po ludzku wielokrotnie powiemy, nie rozpoznaję Boga na ziemi, nie rozumiem tych znaków, a co więcej, różne znaki, które widzimy, raczej zapowiadają mi, że nie ma Królestwa Bożego. Pozbawiają mnie nadziei, że będzie inaczej, że to Bóg będzie królował, że On w ogóle chce królować w moim sercu i na ziemi. Wiele rzeczy nam odbiera nadzieję. Tymczasem w mocy Bożej możemy na te same wydarzenia popatrzeć zupełnie inaczej. Tylko w mocy Bożej. On nam daje takie spojrzenie, że doświadczenie krzyża jest dla zbawienia całego świata. Że kumulacja nienawiści, co też jest na krzyżu, jest zbawieniem wszystkich. Że moment, kiedy widzimy ogrom zła, jest jednocześnie momentem, kiedy miłość może się objawić. I to jest, takie patrzenie jest możliwe w Duchu Świętym. To się To się dzieje tylko dzięki Niemu. Dlatego potrzebujemy mocy Bożej, dlatego karmimy się Eucharystią cały czas. Potrzebujemy mocy Bożej wypełniającej nas, aby widzieć świat inaczej. Nie tak, jak nam proponuje świat, nie jak krzyczy do nas. Zobacz, jakie masz dzieci, zobacz, co one robią. Zobacz na swoją rodzinę, na wujka, na kogoś tam jeszcze. Zobacz, co się dzieje. I będzie tylko gorzej. To nam krzyczy świat. Będzie tylko więcej podziałów. A Jezus, przechodząc taką samą drogę, pokazał, można zło dobrem zwyciężać. To jest możliwe. Na oskarżenie nie reagować fałszywym oskarżeniem. To jest możliwe. Na to, że nas ktoś uderza, nie reagować tym, że oddam. Ale za każdym razem jest to związane z przyjęciem krzyża i z krzyżem coraz cięższym, którego sami nie uniesiemy, ale możemy go unieść w mocy Bożej, gdy pomaga nam nieść go Jezus albo dookoła Cyrenejczycy, którzy podpierają nas, wspomagają, abyśmy robili kolejny krok. I to są osoby, które mamy w rodzinie, we wspólnocie, które nas nieustannie wspierają, które pomagają, gdy jest coś ciężko, aby iść dalej razem. Królestwo Boże pośród nas jest. Przyjmujemy Królestwo Boże z ołtarza i chcemy, żeby Bóg nas tak wypełniał.